Grzegorz Tyliszczak, Za gryfią bramą.
Kiedy dorosnę, będę wyższy od ciebie.
Napuszył się kolczasty kasztanek, wiszący na jednej z gałęzi swojej kasztanowej mamy. Lekki jesienny wiatr zakołysał gałęziami dojrzałego kasztanowca, mamy rezolutnego kasztanka, zagłuszając chichot jego braci i sióstr.
Tego wam wszystkim życzę, moje dzieci.
Tubalnie odparła mama tak, że wszystkie kasztany zamilkły.
Musicie jednak wziąć pod uwagę naszą pozycję.
Kontynuowała.
Teren wokół nas nie jest tak sprzyjający, jak za dawniejszych czasów. Choć przyznać trzeba, że nigdy za wiele przestrzeni tu nie było. Rośniemy na wzgórzu, za murem. Do tego teraz z każdej strony otacza nas beton i asfalt.
Co to jest beton i asfalt?
Ciekawsko zapytał kasztanek.
I po co jest ten cały mur?
Nie wiem do końca, czym one są. To pomysł ludzi. Asfalt i beton to twarde powierzchnie, przez które nie dociera do korzeni deszcz. Ponoć ułatwiają ludziom poruszanie się. A mury dzielą, określają, czyj jest dany skrawek ziemi.
A to ziemia nie jest nas wszystkich? A my wszyscy nie jesteśmy jej?
Dopytywał dalej kasztanek.
Przecież tak kiedyś mówiłaś.
To prawda, ale ludzie chyba nie potrafią tego zrozumieć. Są mniejsi, więc ich wzrok nie sięga zbyt daleko poza otoczenie. Żyją też dużo krócej niż my. Pewnie nie potrafią zrozumieć powiązań między nimi a całą przyrodą. Do tego potrzeba wielu sezonów kwitnień i opadłych liści.
Wiesz, dlaczego tutaj postawili ten mur? Czym są w ogóle te dziwne stwory na jego ruchomej części?
Ciekawość kasztanka nie przestawała dziwić mamy, a inne jej dzieci, mimo że ciche, przysłuchiwały się rozmowie, chyba też chcąc dowiedzieć się od mamy jak najwięcej o miejscu, gdzie dojrzewały.
Widzicie ten ceglany budynek, który stoi na środku naszego wzgórza? Słyszałam, jak ludzie nazywają go kościołem. Starsze drzewa, które pamiętam ze swojego dzieciństwa, mówiły, że ludzie parę razy zmieniali jego kształt, a tu, gdzie rośniemy, było miejsce nazywane cmentarzem. Przyjęło się wśród ludzi, że takie miejsca otacza się wysokim murem.
A co z tymi stworami?
Dopominał się kasztanek.
Tak jak mówisz, ruchoma część muru nazywa się bramą, a nad nią widnieją gryfy. Ponoć to jakieś rzadko spotykane zwierzęta. Pewna jaskółka mówiła mi kiedyś, że tak naprawdę gryfy nie istnieją, a ludzie sobie je wymyślili. Nie wiem jednak, czy to prawda. Gryf jest też symbolem miasta, w którym żyjemy. To znów zasłyszałam od ludzi rozmawiających ze sobą.
Kasztanek już zbierał się, żeby zapytać, po co w takim razie umieszczono gryfy na bramie, jednak mama zdążyła go uprzedzić.
Z tego co wiem, te stworzenia mają chronić miejsca, w których są umieszczone.
Czyli nas też chronią? Przed czym?
Tym razem kasztanek był szybszy.
Sama chciałabym to wiedzieć.
Mama odpowiedziała zamyślona.
Mam nadzieję, że nas również mają chronić. Przed ogniem, łamiącym gałęzie wiatrem i ludźmi, którzy krzywdzą nas i siebie wzajemnie.
Im więcej mówisz, tym mniej to wszystko rozumiem. Opowiadałaś nam, kiedy byliśmy jeszcze malutkie, że ludzie kładą ten cały asfalt, wycinają drzewa, mogą łamać im gałęzie, ba, ponoć porywają nawet nas, kasztany, zanim wrośniemy w ziemię i słuch po nas ginie. Brrr.
Zatrząsł się kasztanek na samą myśl o tym, a mama zaszumiała ze zrozumieniem drobniejszymi gałęziami swojej korony.
Nie rozumiem jednak tego, że ludzie krzywdzą siebie wzajemnie. My drzewa tak przecież nie robimy. I dlaczego, kiedy to robią, cierpimy również my?
Mama zamilkła na dłuższą chwilę, a wiatr całkiem ucichł, jakby jej wtórował. Kasztanek, mimo że niecierpliwy, czekał, aż mama odpowie.
Tak jak widzicie wokół, otaczają nas ludzkie wytwory.
Zaczęła.
Oni potrafią wylać taki asfalt, zbudować ceglany budynek albo te ruchome, metalowe pojazdy, które stoją w dużej liczbie za murem. Potrafią też zbudować rzeczy straszniejsze.
Głośne, błyskające i niszczące wszystko wokoło. Często powodujące pożary. Kiedy ich używają, nazywają to wojną. Chyba same rozumiecie, moje małe kasztanki, że takie rzeczy mogą mocno nam i całej przyrodzie szkodzić.
Cichy szelest liści zagłuszył odpowiedź kasztanów, o ile jakakolwiek się pojawiła. Same wypowiedziane przez mamę słowa przerażały. Dostrzegając strach swoich dzieci, postanowiła je nieco uspokoić.
Wojny dawno nie było i nic nie wskazuje, żeby miała niedługo nadejść. Ludzie też nie są tacy do końca źli. Może nauczą się z czasem doceniać przyrodę i konieczność dogadywania się ze sobą. Sama widziałam piękny gest między ludźmi, który może dawać na to nadzieję. Opowiedz nam, opowiedz.
Opowiedz nam! Opowiedz!
Chórem poprosiły kasztany, a mama nie kazała im długo czekać.
Podczas ostatniej wojny ceglany kościół częściowo zniszczono przy pomocy tych potwornych rzeczy. Nasi bracia na wzgórzu też ucierpieli. Mi na szczęście nic poważnego się nie stało. Ludzie pomagali gasić pożary. Pomimo zniszczeń nadal gromadzili się w tym budynku. Po jednym z takich spotkań grupa ludzi wyszła z kościoła i dość długo się ze sobą żegnała. Jak gdyby nie mieli się już nigdy więcej spotkać. Kiedy się rozeszli, starszy tego zgromadzenia, którego nazywali pastorem, zamknął drzwi budynku, ale tym razem pozostawił w nich klucz. Widziałam, jak powolnym krokiem szedł w stronę bramy, po czym stanął, spojrzał na gryfy, obejrzał się dookoła na nas, drzewa tu rosnące i powiedział: biorę was na świadków. Zostawiam ten kościół z kluczem w drzwiach dla jego nowych, polskich wiernych. Gryfy pilnujcie, żeby kościoła nic gorszego nie spotkało. Jakby na potwierdzenie, nagły powiew wiatru rozchylił bramę, która zaskrzypiała doniośle. Człowiek stał jeszcze chwilę i odszedł. Nie widziałam go już nigdy później.
Co się potem działo?
Nie wytrzymał kasztanek.
Co z tym kluczem?
Klucz nagle zniknął. Nikt z nas, drzew, nie widział kiedy. Musiało się to stać nocą, gdy odpoczywaliśmy. Kościół przez wiele zim stał pusty.
Ale w końcu inni ludzie zaczęli go odbudowywać, wstawiając też nowe drzwi. Potem znów zaczęli się w nim spotykać. Przy pierwszym takim spotkaniu dosłyszałam skrzypienie bramy, choć nie czułam w gałęziach wiatru. Wśród zebranych pojawił się nowy osobnik. Podszedł do starszego zgromadzenia. To od ostatniego niemieckiego pastora, powiedział niskim głosem. Klucz do drzwi kościoła dla nowych wiernych. Ludzie, podobnie jak my, byli zdumieni. Tym bardziej, kiedy włożono klucz do zamka nowych drzwi i okazało się, że do nich pasuje. Tknęło mnie coś. Odwróciłam wzrok w stronę bramy. Inne drzewa nie chcą mi do tej pory w to uwierzyć, ale jednego z gryfów nie było na bramie. Spojrzałam znów na zgromadzonych ludzi. Jegomość, który przekazał klucz, nagle zniknął. Wszyscy się za nim oglądali. Brama znów zaskrzypiała i kiedy spojrzałam na nią po chwili, gryf ponownie na niej tkwił.
Przez moment zrobiło się cicho. Kasztany musiały najwidoczniej przetrawić opowieść mamy. W końcu nie wytrzymał najbardziej niecierpliwy z nich.
Chyba rozumiem. Ludzie pokazali, że pomimo różnic mogą dzielić się swoimi rzeczami.
Mama potwierdziła delikatnym ruchem gałęzi.
A gryfy im w tym pomogły?
Dociekał nadal.
To już pozostanie gryfią tajemnicą.
Odpowiedziała tajemniczo, a brama lekko zaskrzypiała. Czy to z powodu wiatru, czy może z własnej woli? Jesień trwała w najlepsze. Wzgórze przy ulicy Włościańskiej pokrywało coraz więcej opadniętych żółtych i czerwonych liści oraz kasztanów. Po wyjściu z kościoła mała Ola zaczęła zbierać i układać bukiet kolorowych liści. Na ściółce pomiędzy nimi odnalazła dorodny kasztan.
Mamo!
Zawołała.
Podaruję bukiet z liści i kasztanka mojej najlepszej przyjaciółce Nataszy. Może zabierze je do swojej babci na Ukrainę, posadzi tam kasztan, żeby urosło z niego takie piękne drzewo jak to, na znak naszej wiecznej przyjaźni.
Jesienny wiatr jedynie lekko poruszył gałęziami dostojnej mamy kasztanowca.
Czytali narrator Adrian Kopp, Kasztanek Alicja Stegmann, Mama Kasztanka Weronika Witkowska, Ola Hanna Tłusty. Reżyseria i montaż Marcel Mroczek.